Mój świat piękna i biznesu to świat cudownych kobiet, które razem ze mną tworzą wyjątkową społeczność. Każda z nas jest inna i każda z nas jest sobą. Swój biznes rozwijam od wielu lat z pasją i zaangażowaniem. Uczę kobiety, jak odkrywać w sobie piękno zewnętrzne i wewnętrzne, jak uwierzyć w siebie, w swoje możliwości, by mogły rozwinąć skrzydła. Tworzymy razem wyjątkową grupę kobiet, świadomych, z których jestem bardzo dumna. Razem pracujemy, wspieramy się i realizujemy swoje marzenia. Na co dzień upiększam kobiety profesjonalnie, dobierając im luksusową pielęgnację i makijaż. Ale kosmetyki to nie wszystko. Moja praca to rozwój kobiet, inspirowanie ich do zmiany, praca z wartościami. To, co dla mnie jest ważne, to niezależność, poczucie bezpieczeństwa, uznanie, zarabianie pieniędzy, pewność siebie, rodzina, realizacja marzeń i zmienianie życia innych kobiet. Zapraszam Cię do mojego zespołu cudownych pań, chętnych, by zmieniać coś w swoim życiu. Dołącz już dziś.